Szczęść Boże. Po miesiącu trzymania państwa przez państwo, nasze własne państwo w kwarantannie, nie ma już chyba cienia wątpliwości, że cele deklarowane tej akcji nie są spójne z celami realizowanymi i osiągalnymi w bliższej, dalszej perspektywie. Cel deklarowany to rzecz jasna ratowanie życia, zdrowia, bezpieczeństwo publiczne, przyszłość narodu. To cele deklarowane, a cele realnie osiągane zamrożenie gospodarki, a więc katastrofa tuż już za progiem, za zakrętem. To nie jest już hipoteza, to nie jest czarny scenariusz, jakaś przykra, ale niekoniecznie realistyczna alternatywa. To po prostu już fakt. Zwolnienia, plany zwolnień to efekt piorunujący osiągnięty przez te decyzje administracyjne, wprowadzane kuchennymi drzwiami rozwiązania w trybie zbójeckim, jeśli idzie o procedurę parlamentarną, a w trybie militaryzacji, jeśli idzie o efekty. Militaryzacji a la stan wojenny. Trudno mi się opierać takim skojarzeniom. Jestem z pokolenia, które w pamięci ma stan wojenny bardzo dobrze zapisany na moim, na naszym twardym dysku pamięci lata 80. No i cóż, porównania nie wypadają na korzyść <laughs> aktualnej władzy, bo dziś państwo, siedząc w domach, przypomnę, że władza zamknęła kościoły i zamknęła puszcze, lasy, parki, place zabaw. No, tego państwo nie widzicie zatem, co tam się dzieje za kulisami. Nie widzicie, myślicie może, że inni widzą, na przykład posłowie na Sejm Rzeczypospolitej, ale to też złudzenie. Sejm jest dzisiaj fikcją. Donoszę o tym państwu po to, żeby w przyszłości, jeśli mamy przed sobą jakąś przyszłość, żeby nikt nie powątpiewał o tym, że cokolwiek się w tej chwili dzieje, to jest dyktat. Dyktat Idący z góry, z boku, dokładnie nie wiadomo z której strony, nie wiadomo, która władza rodzi te kolejne projekty, które są owszem przedstawiane Sejmowi i Senatowi, ale one tutaj niczego nie mają do wniesienia, niczego nie mają do powiedzenia. To jest tylko rola żyrantów. Niestety w wielu przypadkach, w większości przypadków żyrantów usłużnych. Ja nie chciałbym zaliczać się do ich szeregu, a zatem informuję Państwa, Sejm w tych dniach, tygodniach, miesiącach to fasada, to dekoracja, to kompletna wydmuszka. Jeśli kogoś, mnie akurat w mniejszym stopniu, ale jeśli kogoś przejmuje tak zwana demokracja, zasady konstytucyjne, no to, szanowni państwo, wiedzcie, że czegoś takiego jak na przykład kontrola parlamentu nad władzą wykonawczą, tego nie ma. <laughs> Tego się nie praktykuje. Komisje sejmowe nie działają, zespoły parlamentarne wyłączone zaraz na początku jednym pociągnięciem tej ustawy antywirusowej, a w ustawie antywirusowej rozmaite kwiatki trujące, obawiam się, różne tam roślinki, przemycone pod pretekstem, że oto władza spieszy z pomocą, ratuje, po pierwsze ratuje zagrożonych epidemią, pandemią, a po drugie polskich przedsiębiorców. Tak się tu zawahałem, bo nie wiem, czy wszyscy państwo wiecie, że tę akcję koronawirusową nazywa się oficjalnie pandemią, no, na podstawie takiego, nie powiem kruczka, nie powiem szwindla, <laughs> tylko no, takiej tam zmiany, ale nie naukowych, nie na bazie naukowych odkryć, tylko na bazie decyzji administracyjnych. Światowa Organizacja Zdrowia dokonała po prostu redefinicji tego, co będzie się nazywać pandemią. Teraz pandemia to już nie jest sytuacja, w której notuje się masowość ofiar jakiejś anomalii, która byłaby do opisania w kategoriach naukowych, medycznych, ale masowość zagrożenia taką anomalią. To taki mały figiel, prawda? Że jeszcze w niektórych krajach bardzo wyraźnie się rysuje taka wątpliwość, czy gdyby zwykłej grypie nadawać tyle rozgłosu w mediach, co dzień informować, ilu ludzi umiera lub zapada na jakieś bardzo cierpi przykre dolegliwości innych chorób. Gdyby te inne choroby straszne, przykre, dolegliwe i gdyby ofiary tych chorób, których żniwo rokrocznie bywało, jest stale ogromne, gdyby temu nadać taki rezonans, gdyby temu nadać takie pokrycie medialne, no to czy przypadkiem nie wygenerowalibyśmy jakiejś tam innej antygrypowej psychozy. To jest pewnie temat na osobne nagranie. Tu już wyobrażam sobie, że niektórzy z Państwa się bardzo mocno żachnęli, że jak to, to można ciągle jeszcze powątpiewać o realności tego zjawiska. No nie ja, niegodny, nie mający wszak żadnych kompetencji ściśle naukowo-medycznych. Moje kompetencje są kompetencjami człowieka od czasu do czasu cierpiącego na jakieś drobne, chwała Bogu do tej pory, zapaści na zdrowiu, a nie są to kompetencje kogokolwiek, kto mógłby innym spieszyć z pomocą medyczną, poza pierwszą pomocą. No, tym niemniej takie wątpliwości zgłaszają właśnie fachowcy, naukowcy, medycy. Jak wymienię jakichś Niemców, no to niektórzy się żachną, że to nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. No tak, ale warto odnotować to, że w Niemczech pojawiały się listy i to naprawdę nie jakichś tam marginalnych, egzotycznych polemistów, ale ludzi, którzy na przykład tam pewien medyk pisze do pani kanclerz Merkel, a pisze, bo jakiś czas temu jeszcze za problemy zdrowia, opieki zdrowotnej odpowiadał w Unii Europejskiej, więc nie jest to człowiek urwany z choinki i on stawia pytania i on bardzo poważnie formułuje podejrzenie, że w istocie trudno stwierdzić, w jakim stopniu koronawirus jest realnością definiowalną naukowo-medycznie, a w jakim stopniu jest kreacją medialną i operacją polityczną. W jakim stopniu mamy zatem do czynienia z operacją, jak się to mówi w służbach, nie tylko amerykańskich, już od lat, może nawet dekad, mówi się o operacjach strategicznego zarządzania percepcją. Strategiczne zarządzanie percepcją. W jakim stopniu zatem i w Polsce jesteśmy obiektem strategicznego zarządzania percepcją? Powiadam, cele deklarowane, rozbieżne Z celami osiąganymi zdecydowanie. No i pytanie, czy wobec tego rząd realizuje jawnie, faktycznie sformułowaną agendę, czy też może posługuje się jakąś tutaj podwójną buchalterią i jest też inna księgowość, jest też druga agenda, bo to, co się dzieje, ma wymiar tak groteskowy, to obserwuję przy Wiejskiej, na terenie Kancelarii Sejmu, w różnych budynkach, po których tam posłowie są rozsadzani, ale to obserwuję także i przez media w naszym życiu. Szanowni Państwo, taka zasada, że właśnie na przykład zgodne stadła małżeńskie, grona rodzinne, jeśli miałyby pojawić się na ulicy, to muszą mieć dobry powód po to, żeby go podać ewentualnie pytającym o to funkcjonariuszom policji, straży miejskiej, tymczasem podporządkowanej policji, czy też żołnierzom, którzy wspomagają działania te strażniczo-policyjne. No ale jeśli już nawet ktoś ma dobry powód, to właśnie na przykład żona z mężem mogą paradować po ulicy, ale w odległości mierzonej w metrach dwóch, prawda? Nie można nastoletniego potomstwa wysłać po zakupy do sklepu, to też samo w sobie problematyczne, raczej chodzi o kolejkę w tych odstępach dwumetrowych do pobliskiego Owada czy jakiegoś tam innego marketu, ale nie można wysłać nastolatka, musi mu towarzyszyć mama, babcia. To zbyt śmieszne, zbyt głupie. Zbyt głupie, żeby o to w rzeczywistości chodziło. Trzymam tutaj w ręku coś, o co może chodzi rzeczywiście. A to coś to jest zachęta Ministerstwa Cyfryzacji, szanowni państwo. Zachęta Ministerstwa Cyfryzacji: przetestuj Protego. Protego. Pewnie tak z angielska by to trzeba czytać, akcentować. I pisze do nas Ministerstwo Cyfryzacji. Rozpoczęliśmy pracę nad aplikacją, która pozwoli kontrolować i zahamować rozprzestrzenianie się koronawirusa. Przygotowuje ją grupa polskich programistów. Zależy nam, aby przed jej wdrożeniem poznać zdanie innych.
Kogo innych, czy niepolskich programistów, czy innych, czyli nas, innych ludzi, którzy ciągle temu jeszcze się dziwią. I oto na stronie Ministerstwa Cyfryzacji kod źródłowy. O co chodzi? To ma być taki, no jeszcze nie elektroniczny pastuch na Polaków, ale to ma być taka aplikacja, dzięki której dowiecie się Państwo, że kwalifikujecie się do kwarantanny, jeśli zainstalowana w waszym urządzeniu mobilnym aplikacja wykryje, żeście się zetknęli w ostatnich tygodniach, dniach z kimś, kto został zdiagnozowany jako nosiciel groźnego wirusa. No i wiecie Państwo, na złodzieju czapka gore, bo się tutaj autorzy z tej strony Ministerstwa Cyfryzacji, oni się zarzekają, że to nie będzie używane do żadnych złych celów. To, że sobie ściągniecie tę aplikację i w ogóle ta aplikacja nie będzie zapamiętywała waszych danych. Wy tylko tam się zalogujecie, ściągniecie sobie tę aplikację, a nikt tam przez tę aplikację nie będzie zaglądał do waszego smartfona czy czego tam używacie. To tylko się zapali taka wam lampka, <laughs> że musicie się zamknąć w kwarantannie, jakby nie daj Boże. Szanowni Państwo, polecam to waszej uwadze. Mnie źrenice rozszerzają się w miarę lektury takich tekstów, takich zachęt ze strony Wielkiego Brata. Pytanie, szanowni Państwo, czy to, bo tak jest to tutaj zatytułowane, życie po kwarantannie. Przetestuj Protego, prawda? Czyli już ktoś myśli tam w tych górnych warstwach stratosfery, jacyś starsi i mądrzejsi to ogarniają, żeby po tym koronawirusie, po tym całym nieszczęściu, żeby nam przynajmniej zostały jakieś pożytki. Jakie pożytki? No takie, żeby naród był elektronicznie pod kontrolą. W miarę, oni tutaj piszą, no w miarę jak będą Polacy sobie ściągać te aplikacje, no to świat będzie piękniejszy, ludzie będą żyli weselej, bo bezpieczniej, bo właśnie dzięki temu będą mogli dostać sygnał od Wielkiego Brata w sprawie konieczności zamknięcia się w kwarantannie, a może i w jakichś innych sprawach. Jaką agendę realizuje rząd Rzeczypospolitej Polskiej, skoro nie w ustawach policyjnych, tylko przez Ministerstwo Cyfryzacji, a to Ministerstwo Zdrowia, a to Główny Inspektorat Sanitarny wprowadza do naszego życia stan wojenny 2.0.